Siemanko, tu Adamek, a dzisiaj przed Wami najmniejsza kamerka termowizyjna na świecie. Więc tak, z góry od razu pragnę podziękować firmie ThermalMaster za udostępnienie tego sprzęciku do testu. Zobaczymy sobie, jak ta kamerka sobie działa. Z tego co wiem, to tutaj na zdjęciu jest pokazane, jak ona wygląda podłączona do telefonu. No teraz jej nie podłączę do telefonu, bo telefonem to nagrywam. No ale tak, z tego co tutaj podaje producent, no jest to faktycznie najmniejsza kamerka termowizyjna na świecie. Na dole w opisie macie link, tam możecie sobie zobaczyć cenę tej kamerki, jak ją zakupić sobie. Ja już ją trochę testowałem wcześniej przed odcinkiem, wiadomo, zainstalowałem sobie aplikację. Tutaj macie na ekranie, jaką aplikację trzeba zainstalować, żeby tej kamerki sobie użyć. Tutaj mamy kabelek, taką przedłużkę, tutaj wpinamy sobie do telefonu, z drugiej strony kamerkę. Kamerkę też można, tak jak było na zdjęciu pokazane, wpiąć sobie bezpośrednio do telefonu, ale jak ma się etui, to bynajmniej u mnie to jest no, dość niewygodne. A tutaj mamy samą kamerkę, zobaczcie sobie, jak ona wygląda, taką ma wielkość, naprawdę jest niewielka. Z tego co wiem, producent podaje 9, ale to jest takie, wiecie, 9,5, no coś takiego, no 9,5 z haczykiem tam delikatnym. Waga, no 1 gram w tą czy w tą to naprawdę nie robi zbyt dużej różnicy. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo magnetyczną soczewkę przybliżającą. Ona jest magnetycznie doczepiana, jak widzicie. O, i sobie siedzi. Także jeśli chodzi o zakresy pomiaru temperatury w tym oto sprzęciku, to tutaj mamy od minus 4 stopni Fahrenheita do 1112 stopni Fahrenheita. W Celsjuszach to mamy od minus 10 stopni do plus 600 stopni. Także jest naprawdę tutaj spory zakres pomiaru tych temperatur. Myślę, że w zasadzie taka kamerka termowizyjna naprawdę wiele zastosowań znajdzie. A najbardziej chyba u mnie przy naprawie sprzętu elektronicznego, bo planuję trochę pójść do przodu z tymi naprawami, naprawiać trochę nowsze rzeczy, już tutaj wykonane w technologii SMD, a tam termowizja bardzo się przyda przy jakichś próbach zwarciowych czy coś. Zresztą jak mi się uda, to jeszcze w poniedziałek wieczorem albo we wtorek wstawię filmik z naprawy takiego głośnika Harman Kardon. Swego czasu popularny dość był. Naprawdę jak na swój rozmiar fajnie, fajnie gra, fajnie, naprawdę przyjemnie. No ale tak, może sobie przejdźmy na stolik, pokażę Wam dokładnie, jak to wygląda, no i też pokażę Wam aplikację, jak ona wygląda, jak się ją instaluje. No i dobra, także słuchajcie, temat wygląda tak, że najpierw jak chcemy użyć tą kamerkę termowizyjną, to trzeba sobie wejść w sklep Play. Wchodzimy sobie i pobieramy taką aplikację jak TempMaster. Tak ona wygląda. Jak widzicie, ma ikonkę tego takiego oczka, tak jak tutaj na kartonie mamy tą ikoneczkę. Gdy sobie zainstalujemy tą aplikację, to sobie podłączamy wtedy kamereczkę. Ja sobie podłączę ją na kabelku, bo będzie mi tak po prostu wygodniej, etui nie będzie mi przeszkadzać. Także wpinamy sobie ją do portu i to automatycznie, o, dokładnie o to chodziło. Wciskamy sobie OK. No i mamy w zasadzie już aplikację. Tutaj mamy informację, że połączono P2 Pro. Tutaj mamy jakieś tam ustawienia, można sobie poustawiać. No i dobra, jak chcemy sobie zobaczyć, co jaką ma temperaturę, to sobie naciskamy po prostu guzik kamera i już się tutaj zaczyna ładować wszystko. Generalnie jeśli chodzi o kompatybilność, to na pewno to jest kompatybilne z Androidem. Z tego co wiem, iOS też od niedawna jest kompatybilny, więc tutaj zresztą będziecie widzieć to wszystko, jak wejdziecie sobie w linka, przyjrzycie sobie ofertę, tam wszystko będzie opisane, ale normalnie na iOSie to też powinno działać. Tutaj mamy sobie zakres temperatur, można sobie ustawić, mamy nawet minus 20 do 150 stopni. To jest w zasadzie do elektroniki myślę, że wystarczające. Do SMD, bo jaki komponent w SMD by osiągał taką temperaturę. No ale tak, jak widzicie tutaj, o, ja się nawet odbijam trochę w telewizorze, widać dokładnie nawet, gdzie są ledziki podświetlające matrycę, więc to jest naprawdę ciekawy temacik. Jak widzicie, o, kamerka się grzeje. Tutaj można jeszcze sobie odpalić takie coś jak linijka jest, o. I tutaj nam pokazuje w najgorętszym punkcie, jaka jest najwyższa temperatura. Zobaczymy sobie na wzmacniacz, co się grzeje w nim najbardziej. Jak widzicie, świeci się transformator, radiator o dziwo się jakoś bardzo nie świeci. No ale tak, jeszcze co bym zobaczył z ciekawości, to do jakiej temperatury mi się na przykład rozlutownica nagrzewa, bo o tym to nie mam pojęcia, jak to wygląda, więc sobie zobaczymy, jak to działa. 166 stopni. Zaraz, zaraz. Zrobimy tak, że zmienię sobie zakres 100 do 600 stopni, bo 160 stopni to jest mało bardzo, jak na lutowanie. Dobra, mamy zakresik zwiększony, teraz sobie zobaczymy, co pokażę. O, no i dokładnie, teraz pokazuję to, co powinno, czyli no mamy te 300 stopni Celsjusza na rozlutownicy, także jest elegancko. Teraz odpalimy sobie lutownicę, będziemy patrzeć, jak ona się nagrzewa. Jak widzicie, ładnie idzie temperaturka, wszystko widać. Na lutownicy pokazuje 350 już, ale to wiadomo, musi potrwać. Zobaczymy, czy tutaj, nie wiem, czy to <laughs> będzie widać na termowizji, ale pewnie nie. Nie, nie widać, ale tutaj na ekraniku 350 stopni pokazuje, więc do takiej temperatury to się powinno rozgrzać, ta lutowniczka. Zaraz sobie jeszcze hotera zobaczymy, do jakiej temperatury tutaj leci. No i słuchajcie, myślę, że to jest takie dość fajne urządzonko, bo ni to nie zajmuje jakoś dużo miejsca, jest naprawdę poręczne. Obudowa też jest metalowa, naprawdę jak się to weźmie do ręki, to nie czuć, że to jest jakaś tandeta chińska, czy to jest plastik, ale to jest naprawdę metal. Tutaj mamy tą soczewkę przybliżającą.
Ona jest na magnes montowana. Sobie nawet zobaczymy teraz, jak to działa. Zobaczcie. I teraz naprawdę grot jest bardzo z bliska widoczny. Wiecie co, ja sobie ten grot przeczyszczę czyścikiem, bo coś dziwnie ta temperatura wygląda. No słuchajcie, lutownica dalej się nagrzewa. Zaraz będzie 200 stopni. 174, 175 i oscyluje wokół tej temperatury. A to dziwne. No zobaczymy sobie, jak rozlutownica wygląda. No tutaj od razu nam pokazuje 300 stopni, ok. No to jest podejrzane, ale ta lutownica, wiecie co, ona w ogóle jakiś problem z działaniem ma. Powiem wam w ten sposób, spróbuję dokręcić grot. Będzie trzeba zainwestować naprawdę w stację jakąś. No, poprawiłem grot i widzicie, już temperatura znowu do góry idzie. Lekko dokręciłem nakrętkę, chociaż i tak była dokręcona. Ale jeszcze ją delikatnie przesunąłem. Termowizja dobrze temperaturę pokazuje. Jeszcze zobaczymy sobie hotera, jak to wygląda z hoterem. Ustawię sobie najmniejszy wiatr. I z tego co pamiętam 500 stopni mam ustawione. Chwila prawdy. A w ogóle ściągnę tą soczewkę przybliżającą i teraz sobie będziemy mierzyć. No słuchajcie, 218 stopni mam ustawione. Także delikatne zakłamanie jest, ale ja tak sobie ustawiałem tego hotera, żeby on naprawdę dobrze grzał. Bo to też nie jest jakiś super drogi sprzęt, nie? Żeby nie było. Zobaczymy sobie na kartonie, jak to wygląda. Chociaż <laughs> to jest zły pomysł. Albo poszukam jakiejś starszej elektroniki i sobie PCB nagrzejemy do tej temperatury. A tego hotera w zasadzie testuję, bo sam z ciekawości to robię, bo no, to jest do takich amatorskich użyć tak naprawdę. Znaczy próbowałem procesor DSP wylutować kiedyś w Onkyo. No i to tak se to wychodziło. W sensie lutować się udało nawet kilka razy, ale procesory po prostu zesrane były. A hoter był potrzebny do tego, bo między tym procesorem, znaczy środek tego procesora trzeba było przylutować do PCB. Trochę jak BGA, bo trzeba było naprawdę, no tam grotem by się po prostu nie doszło po ten układ. Trzeba było to zrobić hoterem. Także słuchajcie, taką funkcję też również ma ta kamerka. Można w aplikacji obsługi tej kamerki nagrywać zarówno normalny obraz, jak i taki z termowizji. No, ten obraz z termowizji jest w 25 klatkach. Myślę, że to jest i tak wystarczające, to jest w końcu termowizja. Jedyne co to po prostu do diagnozy czegoś. No. Wystarczający jest ten framerate. Jak widzicie, gorączki też nie mam. <laughs> Pokazuję 30 ile? 34 stopnie mam w najgorętszym punkcie, ale no przeziębienie męczy niesamowicie. No ale to tylko przeziębienie. Mam nadzieję, że nie będzie wam mój głos przeszkadzał ani nic. Jeśli chodzi o różnicę między P2 a P2 Pro, to w P2 Pro właśnie ma tą soczewkę magnetyczną. Naprawdę robi robotę. Ta soczewka, która daje ten właśnie Nie wiem ilekrotny to jest zoom, ale to jest takie, wiecie, do ujęć makro, czyli naprawdę z bliska, dużego. No i ona jest względem P2 o gram lżejsza, z tego co podaje producent. No i chyba z tego co wiem, to pojawiło się tu wsparcie do iOS-a, bo w P2, dokładnie P2 Pro jest też obsługiwane przez iOS-a, także no wybór należy do Was, no trochę tam trzeba dopłacić do wersji Pro. No i zyskujecie też tą soczewkę przybliżającą do ujęć makro. No i też z tego co tutaj podaje producent, to P2 Pro ma dokładniejszy odczyt temperatury, tam może się pomylić o te 1,5 stopnia Celsjusza, a zwykła P2 o 2 stopnie Celsjusza, także no myślę, że no sami po prostu zdecydujcie, co wolicie, no chyba że macie iOS-a, to zostaje wam tylko P2 Pro. No i dobra, słuchajcie, myślę, że to wszystko z najciekawszych rzeczy, które ta kamerka oferuje. Ja jeszcze wam przypomnę o tym, że oczywiście link do kupna macie na dole w opisie, tam jest strona do Amazona. Także no, trzymajcie się do kolejnych odcinków, no i cześć.